Bezgraniczne oddanie Chrystusowi. The Voice of the Martyrs. Wprowadzenie. Opisani w tej książce chrześcijanie nie są ofiarami, lecz zwycięzcami. Przedstawieni zostali w niej męczennicy od czasów biblijnych i pierwszych uczniów Jezusa, aż po współczesność. Nękali ich najróżniejsi prześladowcy, od Rzymian po Rumunów, od członków gangów po muzułmanów, od wyznawców konfucjanizmu po komunistów. Wszystkich tych wierzących łączy jednak jedno – są dla nas przykładem bezgranicznego oddania Chrystusowi. Kierowali się oni dążeniem jeszcze głębszym niż podstawowe pragnienia do zachowania własnego życia. Chcieli służyć Chrystusowi i być Jego świadkami. Gdy zaczynaliśmy przygotowywać tę książkę, świat wszedł w nową epokę. Wydarzenia z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku zmieniły oblicze wolnego świata i wepchnęły nas wszystkich w okres nastręczający wiele wątpliwości. Bez wątpienia wielu ludzi będzie spoglądać na Kościół w poszukiwaniu odpowiedzi, Kościół zaś będzie szukać siły w Bogu jako Panu historii. Pragniemy przede wszystkim, by ta książka poszerzyła nasze horyzonty myślowe i wpłynęła na zmianę naszego postępowania, abyśmy potrafili lepiej radzić sobie z napotykanymi trudnościami. Jak powinniśmy odnosić się do tych, którzy wyrządzają nam zło? Jak postępował w takiej sytuacji Chrystus? Jak zachowywali się chrześcijanie w przeszłości? Jaka powinna być nasza postawa wobec wyznawców innych religii, którzy gwałtownie się nam przeciwstawiają? Czy powinniśmy podejmować wszelkie ryzyko, by dzielić się Bożą miłością z tymi, którzy mogą nas za to zabić? Książka ta nie odpowie na te wszystkie pytania, ale z pewnością będzie stanowić wyzwanie dla Twojej wiary. Czytając historię o chrześcijanach, którzy znosili niewysłowione okrucieństwa dla sprawy Chrystusa, postaraj się dostrzec bezcenne klejnoty leżące tuż pod powierzchnią tragedii i bólu. Skupiaj się na wierze, która emanuje ze świadectw Twoich odważnych braci i sióstr w Chrystusie. Pamiętaj przy tym, że ten sam Duch, który zamieszkuje lub zamieszkiwał w nich, mieszka również w Tobie i uwierz, że we wszystkich, nawet skrajnie trudnych sytuacjach, w jakich mógłbyś się znaleźć, będziesz mógł czerpać z tego samego źródła wiary. Dzięki lekturze tej książki zrozumiesz lepiej teologię cierpienia, co z kolei pozwoli Ci docenić radykalną stronę wiary. Pierwszym krokiem w tym kierunku jest uświadomienie sobie, że historie zamieszczone tutaj nie są pozbawionymi nadziei opisami męki, a wierzący, których one dotyczą, nie są niedoścignionym i nieskazitelnym wzorem doskonałości.
Z pewnością cechuje ich nadzwyczajna odwaga, przekraczająca granice ludzkiego rozumu, wytrwałość i tak głębokie oddanie Chrystusowi, że czasami trudno jest je zrozumieć. W rzeczywistości jednak są oni zwyczajnymi chrześcijanami, tak jak my, którzy znaleźli się w nadzwyczajnych okolicznościach. Jakiż więc pozornie tajemniczy czynnik popycha ich do tak, w cudzysłowie, bezgranicznego oddania Bogu? Odpowiedź na to pytanie jest prosta. Wiara w Jezusa jako Pana. To właśnie z jej powodu cierpią. Wiara w zupełności wystarcza. Choć cierpienia z rąk człowieka mogą być nie do zniesienia, to jednak w połączeniu z wiarą i oddaniem Chrystusowi umacniają one serca wierzących, gotowych utracić własne życie, by lepiej poznać Chrystusa. Wszystkich męczenników opisanych w tej książce cechuje głęboka i żarliwa miłość do Boga. To właśnie ona pozwoliła im przezwyciężyć strach przed surowymi konsekwencjami, jakie groziły im za dzielenie się Ewangelią. Możliwe, że owa żarliwość wypływa po części z faktu, że zrozumieli oni, jak wielką cenę przyszło im zapłacić za to, co posiadają. Wiara, która nas coś kosztuje, staje się nieskończenie bardziej wartościowa. To właśnie ta świadomość umacnia chrześcijan żyjących w krajach, w których władza nie zezwala na wolność religijną. Święty Augustyn powiedział kiedyś: sprawa, dla której się cierpi, a nie samo cierpienie, czyni męczennika. W starożytnej Grece słowo męczennik w rzeczywistości znaczy świadek. Opisani w tej książce męczennicy są więc świadkami prawdy i mocy Jezusa Chrystusa, przekonanymi, że za wszelką cenę powinni zanieść to świadectwo innym ludziom. W swojej sztuce Mord w katedrze Eliot napisał, że męczennik to ten, który stał się narzędziem Boga, który zatracił swoją wolę w woli Boga, a właściwie nie zatracił, ale odnalazł, ponieważ w poddaniu się woli Bożej odnalazł wolność. Męczennik nie pragnie już niczego dla siebie, nawet chwały męczeństwa. Świadek znajduje się na linii ognia. Pastor Hill opowiedział kiedyś o pewnej kobiecie, która powiedziała do niego następujące słowa. Pastorze Hill, módl się o mnie, diabeł mnie atakuje. Pastor Hill odparł: Diabeł cię nie atakuje, nie zrobiłaś wystarczająco dużo, by chciał się on tobą zajmować. Jako chrześcijanie powinniśmy postawić sobie za cel, że będziemy, w cudzysłowie, robili na tyle dużo dla Królestwa Chrystusa, by przyciągnąć uwagę diabła. Mamy nadzieję, że gdy z powodu twojego świadectwa chrześcijańskiego dotknie cię jakaś forma cierpienia, podobnie jak świadkowie opisani w tej książce, doświadczysz chwały i piękna bezgranicznego oddania Chrystusowi. Zespół autorski The Voice of the Martyrs.